Cześć wszystkim. Mamy tu jedzenie i wodę, wodę i jedzenie. Idziemy teraz do papug, bo już nie miały. Okej, o. Ma mokre skrzydła i po prostu nie umie lecieć, bo przez tydzień u nas padało i woliera po prostu tu z przodu miałam całe zalane. I dopiero wczoraj to ogarnęłam. Ogólnie, no, budki tak wyglądają. Okej. Teraz ja to chwilę. Jeśli chodzi o papugi, to oczywiście samcowi nic nie jest. To, co widzieliście, to samcowi nimfy nic nie jest. On po prostu było, woliera tutaj od przodu była cała zalana i to jak u mnie jak pada, to u mnie to pada w tamtą stronę i tu po prostu pół woliery było zalane. Ale jakoś wczoraj to jakoś tak ogarnęłam, od wczoraj nie pada. No i wygląda to, jak wygląda. A co do samicy, to samica ma 5 jajek. No. Jeszcze nie sprawdzałam, czy są dobre, czy nie. Wiem, widziałam, że na czterech siedzi. Na tym jednym pierwszym nie siedzi. U mnie zawsze tak jest, że samica jak siedzi na jajkach, to na tym pierwszym zawsze nie siedzi, tylko siedzi na tych czterech ostatnich. Zawsze u mnie tak jest. No. Tam jest samiec, tam są nimfy. No. Ale już tak samiec tej samicy nimfy już tak nie goni. Widzę, że jak jestem koło woliery, to widzę, że już jej tak nie goni. Że samiec sobie spokojnie siedzi, nimfy też sobie siedzą spokojnie. No, mają jedzenie. Pokarm jajeczny. Mają dwie sepie. Jakby którejś zabrakło. Owoce muszę jeszcze im dać. No. No. Nie wiem, co jeszcze. No.
To do następnego filmiku. Zostawcie suba, łapkę. Cześć.